No i mamy nieplanowaną awarię. Obcięło nam wpust w przekładni, gdzie to napędza pompy. Teraz musimy zdemontować przekładnię. Tu już mam odkręcone jeden spornik, teraz z drugiej strony muszę odkręcić. Używamy klucza udarowego, elektrycznego. Tak jak widzicie, to ułatwia nam pracę. Zawsze jakiś pojemnik trzeba sobie wziąć na śruby. Nie zostawiamy śrub na ramię, bo to później jest problem. Mogą się zgubić śruby. To raz. Tutaj zostało nam tylko jeszcze u góry jedno mocowanie i będzie przekładnia wyciągnięta. Żeby nam nie spadła ta przekładnia. Lecą te podkładki.
Weź czekaj, to może tą z góry. No.
Nie, i ona się będzie trzymała, bo wałek ją trzyma, nie? Odkręcę wszystkie te uchwyty, a później ją wyciągniemy. Dobra, uchwyty mamy odcięte. Czekaj, wezmę to ja wezmę ją sam. Nie wiadomo, czy zejdzie, bo może na wpuście jest. Idzie?
Nie.
Pewnie wpust ją trzyma, kurde. Może być tak, że jest... O, o, poszło, tak?
No.
Czekaj, czekaj, teraz muszę się przygotować. Dobra. Ach. Teraz zobaczymy, co się dokładnie stało. O. Tak to wygląda. Obcięło wpusty. Teraz będziemy musieli tutaj coś wyrzeźbić. Na wałku też jest, zobacz jak. Trzeba dłuższą tuleję będzie taką z wpustem dopasować, założyć i, i tam przyspawać. Bez rozbierania przekładni się nie obejdzie, bo trzeba będzie jechać na tokarnię. Najciekawsze jest to, że pod numerami katalogowymi Lemkena jest dostępna tylko i wyłącznie cała przekładnia. Nie ma możliwości dokupienia części osobno, tak żeby dokupić na przykład ten wałek, to nie jesteśmy w stanie go dokupić, bo go nie ma w katalogu. Można by było szukać po typie przekładni i po producencie przekładni, ale nie mamy czasu na to, bo opryskiwacz potrzebny, więc będziemy to regenerować. Jak to jeszcze dokładnie nie wiem, ale coś wymyślimy.
No i tak to wygląda, to musimy ją rozebrać. Wyjmiemy wałek i wstawimy tuleję. Najprawdopodobniej. Tak, wstawimy tuleję z sześcioma wpustami, do tej się wspawaj. Tylko trzeba będzie przetoczyć, żeby ładnie wycentrowało to się i... Ale bez wyjęcia wałka się nie obejdzie. Weźmiemy teraz ją do mycia. Trzeba będzie ładnie ją umyć, żeby nie była taka brudna. I rozbieramy. Pomysł na naprawę jest taki. Będziemy tutaj robili taką partyzantkę, prowizorkę taką na tą chwilę, żeby tylko pryskać. Mam taką tuleję z wielowpustem na sześć wpustów. Teraz tak, znalazłem wałek. Wałek będzie mi po to, żeby to ładnie wsadzić i wycentrować. I przyspawam tą tuleję tutaj do tej tulei. Trochę to muszę skrócić, bo tam zmierzyliśmy, że może nam jeszcze wystawać pięć centymetrów maksymalnie, żeby zamontować przekładnię do pompy. I teraz, no nie mam tego simmeringa na stanie, ale go tutaj w taki sposób widzę, że on wychodzi i go wydłubię. Powoli podważając. Udaje mi się go wyjąć, bo dzisiaj jest sobota, już taka pora obiadowa, to nie będziemy nigdzie jechać. Także, ale to jest tylko tak tymczasowo, a później trzeba będzie przekładnię rozebrać i y, zrobić jak należy to. Dokupić albo ten wałek gdzieś poszukać po numerach przekładni, albo po prostu dorobimy ten środek, ten wałek, tą tuleję. A, i to będziemy spawali bez y, rozbierania przekładni. Idziemy na łatwiznę. Dlatego ten uszczelniacz muszę wyjąć, bo mi się popali, jak nagrzejemy. Dobra. Gdzie moja kawa jest? Bez kawy się nie obejdzie. Wyjąłem uszczelniacz. O, o, nawet olej jest w środku, to nie jest źle. Trzeba to położyć będzie na czymś, bo olej spłynął na dół.
Czekaj, odwrotnie, później będzie równy.
Żeby nawet wyżej było, to olej tam przypłynie. Czekaj, najpierw trzeba pięć centymetrów to obciąć. Chyba żebyśmy, ale tutaj głębiej nie będę tego obcinał, bo żeby za blisko uszczelniacza nie spawać.
Będzie dobra?
Właśnie mi się przypomniało, że kiedyś miałem kupić nowe brzeszczoty, ale to nic, najwyżej zejdzie mi dwie godziny dłużej.
To będę chciał obciąć. Nie no, przecież żartowałem, będę szlifierką ciął. Obciąłem tą tuleję. No szlifierką, bo nie mam tokarni. Tą prostą stroną będę chciał, to czy prostą, równą stroną do tutaj do czoła przyspawać. Z tym, że sobie to wsadzę tutaj w wałek, żeby to się w miarę mi wycentrowało. No wiem, że to nie jest profesjonalne i będzie mi trudno, żeby to zachować oś, ale spróbuję, może się uda to pospawać. Tylko jeszcze fazy muszę zrobić tutaj, żeby było miejsce na spaw. Dobra. Kurde, żeby ten...
Cause I got something to prove, I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know.
Ja teraz sprawdzam, jakie mamy bicie. Troszkę niżej wezmę. No mamy dychę bicia. Dobra, teraz połapię to spawarką. Dam spawę, trochę mi to pewnie ściągną. Złapię tu po przekątnej i sprawdzimy, jakie jest bicie. Dopiero będę spawał dalej.
That you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something.
Tu jest najwyżej. Tak, bo tu rośnie. Tu jest najwyżej, to czyli tutaj jest naj... Żeby tu w razie jakby mi ściągnęło, to zacznę spawać od tej strony. Przekładnię sobie położę bokiem.
So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right, and your life do what you want. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you It's right and see life do what you want. So give me all the scars, I'm a human being. Covered in with tattoos so you can't see. Knew it from the start, you had problems with me and the things I could be. I just wish I had seen. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money go. I got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. So fight and fight and die for the things you know you love.
Po wspawaniu wyszło mi, że jest dwie dychy bicia. Także wydaje mi się, że nie jest źle, jeżeli by to bez toczenia i na szlifierkę i spawarkę to chyba jest dobry wynik. Zobaczymy, jak y, będzie to chodziło na opryskiwaczu. Chyba tu nic więcej nie wymyślimy, no. No tu po zewnętrznej tu wychodzi trzy dychy, a tutaj jest, to jest najwyżej. To jest najwyżej, to czyli by trzeba było z tej strony tu jeszcze pospawać może. Tak to wygląda po spawaniu. Półtora dychy. Półtora dychy bicia, to nie jest źle. Myślałem, że będzie gorzej. Ten uszczelniacz tutaj wsadziliśmy tylko po to, żeby nam odpryski od spawania na łożysko nie poszły. I teraz tak, będę musiał to szlifować szlifierką, żeby założyć nowy uszczelniacz. Tak to wygląda. Jak ja to robiłem, widzieliście, nie? Połapałem sobie w czterech miejscach. Później dodatkowo jeszcze sobie nacinałem większe fazy, żeby wejść głębiej spawem. Posprawdzałem czujnikiem zegarowym, w którą stronę jest odgięte i spawałem po przeciwnej stronie, żeby trochę spawy naciągnęły. No i jest taki efekt, taki widzimy. Zaraz to zamontujemy na opryskiwacz i zobaczymy. No jest obawa, że to się może ułamać, ale na tą chwilę nic nie tracimy, żeby spróbować i kontynuować. Nawet tam kilka opryskiwaczy, jak się zrobi, to zawsze coś. A sobie znajdziemy wtedy części do tego i naprawimy jak trzeba. Chyba że będzie jeździło jeszcze przez dwa lata, nie? Jak się nie popsuje.
And fight and die for the things you know you Love. Do what you think is right and see life do what you want. So give me all the scars, I'm a human being. Cover them with tattoos so you can't see. Knew it from the start, you had problems with me and the things I could be, I just wish I had seen. I feel this pain, you already
Już mam to ostudzone, to musiałem oszlifować, żeby można było uszczelniacz wsunąć. Zostało mi tylko uszczelniacz nabić i jest gotowe. Tak to wyszło. Dobra. Dobra, to wsadzimy tą przekładnię, nie?
already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this.
Przekładnię mamy założoną, ale jeszcze musimy obciąć tuleję, bo nie pasuje nam, zobaczcie tutaj o, na otwory. Musimy jakieś szesnaście milimetrów przyciąć tuleję, żeby nam przekładnia yy, głębiej się wsunęła. Także poprawka.
Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do.
Teraz nam pasuje elegancko. Pompa się wsunęła dalej. Ob-, obcięliśmy szerok, grubość śruby szesnaście milimetrów, bo było przesunięcie o cały otwór, także jest ok. Zaraz będzie próba uruchomienia. Patrzę, które te krótsze śruby gdzie były.
Już? No to chodź, no. Chodź tu bliżej nagram.
Tak to wygląda.
Ty, a ona tak trochę się ruszała przedtem, czy nie wiesz? Tak?
No. No dobrze jest, no zobaczymy, jak to długo będzie.
Trzy hektary na pewno opryska, żeby pole skończyć. No to przy sobocie wieczorem takie zajęcie. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, cześć.